Piłkarze powinni po pierwszej części meczu prowadzić dwie znakomite sytuacje, które mieli Grzegorz Rasiak i Patryk Rachwał. W pierwszym przypadku piłkę z linii bramkowej wybił Jeffrey Chetcuti, a później po główce Patryka Rachwała sparował piłkę na słupek Mario Muscat. Tymczasem groźna akcja, Piotr Piechniak, dośrodkowanie i Daniel Theuma grający z numerem drugim omal nie skierował piłki do własnej bramki. David Carabott, piłkarz, który dziś po raz sto dwudziesty występuje w narodowej drużynie Malty. To rekordzista, jeśli chodzi o liczbę występów w drużynie Malty. W dotychczasowych stu dwudziestu meczach zdobył dwanaście goli. Sebastian Mila, rzut rożny dla polskiego zespołu. Jarosław Bieniuk i jeden do zera! pięćdziesiąta piąta minuta meczu i w swoim, proszę Państwa, trzecim występie w narodowej reprezentacji obrońca Amiki Wronki zdobywa pierwszą bramkę. jeden do zera prowadzą Polacy od pięćdziesiątej czwartej minuty meczu. No doczekaliśmy się wreszcie gola. Mówiłem o tych dwóch niewykorzystanych sytuacjach w pierwszej połowie. Teraz po stałym fragmencie gry po dośrodkowaniu Mili najwyżej w polu karnym wyskoczył Jarosław Bieniuk. Popatrzmy raz jeszcze, dośrodkowanie Mili. Wyszedł Muscat i Bieniuk zdobywa bramkę dla polskiego zespołu. Prowadzimy od pięćdziesiątej czwartej minuty jeden do zera. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć strzał Jarosława. Pozostałe siedem spotkań grupowych Maltańczycy przegrali, a grali w grupie pierwszej z Francją, Słowenią, wspomnianym już Izraelem oraz Cyprem. Teraz groźnie strzelał na naszą bramkę właśnie Carabott, kapitan zespołu, i dobrze spisał się Kuszczak. Z lewej strony Adamski, jest Niedzielan. Niedzielan do Mili z pierwszej piłki, zagranie Mili do Niedzielana, jest Andrzej Niedzielan w polu karnym, Sebastian Mila, piękna dwójkowa akcja, pięćdziesiąta siódma minuta meczu, Polska prowadzi z Maltą dwa do zera. Znakomicie rozegrali tę akcję Sebastian Mila i Andrzej Niedzielan. Klubowa para Dyskoboli Groclin Grodzisk Wielkopolski rozszyfrowała, rozpracowała teraz obronę drużyny Malty. Bardzo mądre zagranie Niedzielana do wbiegającego z tyłu Mili, a ten strzałem pod poprzeczkę nie daje żadnych szans Mario Muscatowi, bramkarzowi drużyny Malty. I proszę Państwa, w ciągu trzech minut Polacy zdobywają dwie bramki. Najpierw Jarosław Bieniuk, później Sebastian Mila. To ta trybuna, którą po przeciwnej stronie mogą Państwo widzieć podczas naszej relacji. Ale teraz uwaga, akcja naszej drużyny, jest Burkhardt z lewej strony. Jeszcze utrzyma się przy piłce gracza Miki. Burkhardt zdołał dośrodkować. Piechniak. Jeszcze okazja, Jeleń.
Mattocks, okazja dla drużyny Malty, był na środku Mallia, okazja dla Maltańczyków, niebezpiecznie, znakomicie teraz Tomasz Kuszczak. Błąd tym razem naszych środkowych obrońców, po raz bodaj trzeci spróbowali sforsować naszą obronę Maltańczycy środkiem i omal im się to nie udało. Właśnie Mallia przy piłce, Radzewicz, na razie niewidoczny po wejściu, okazja dla Maltańczyków, Agius, obok słupka bramki. Wchodzi Radzewicz lewą stroną boiska, jest trzy do zera, proszę Państwa, zdobywcą gola Adrian Sikora, więc bardzo szybko po swoim wejściu na boisko gracz Górnika Zabrze zdobywa bramkę. No, strzelić bramkę w debiucie w reprezentacji. Jaki to nie byłby mecz i w jakim składzie ta reprezentacja by nie grała, to na pewno jest to duże wydarzenie. Sikora otrzymał podanie od innego debiutanta Radzewicza, więc krótko trwał pobyt tych zawodników na boisku i popisali się ładną akcją, akcją, która przynosi Polakom trzecią bramkę. W osiemdziesiątej drugiej minucie meczu, proszę Państwa, trzy zero prowadzą Polacy, a strzelcem gola tym razem Adrian Sikora. No ale to są problemy Maltańczyków. Przypomnę, że w ostatnich eliminacjach Euro dwa tysiące cztery Malta grająca w grupie pierwszej zdobyła jedną bramkę. Tymczasem kolejna okazja dla polskiego zespołu. Jest Ireneusz Jeleń w polu karnym. Mario Muscat, podanie do Sikory i tym razem fatalnie skiksował Adrian Sikora. Była okazja do zdobycia czwartej bramki i naprawdę niewiele brakowało, aby Polacy prowadzili w tym meczu cztery zero. Dynamiczne wejście Jelenia z prawej strony, zagranie do Sikory. Muscat. Jest Jeffrey Chetcuti. Carabott. Chetcuti. No i musi ratować teraz swoją drużynę Mario Muscat. Sprytnie spróbował Burkhardt i proszę Państwa, w kuriozalnych okolicznościach Burkhardt zdobywa czwartego gola dla naszej reprezentacji. Krótkie wybicie piłki przez Muscata i ma z czego się cieszyć Marcin Burkhardt. No dawno nie oglądaliśmy takiej bramki w meczu reprezentacji. Błąd, zdecydowany błąd bramkarza, który za krótko wybił tę piłkę i Marcin Burkhardt bardzo inteligentnie wykorzystał wyjście bramkarza drużyny Malty, zdobywając czwartego gola dla Polaków. cztery do zera prowadzimy w osiemdziesiątej dziewiątej minucie meczu.